Jasmine zabawia się z Marco.
Me and Marco,
To nic poważnego. Czasem trzeba się rozluźnić.
Sometimes you just gotta release some stress and some tension. So, thank you, Marco.
Dziękuję, Marco.
Nice, Marco.
Brawo.
Yes! My God.
Angela, bro,
Angela mówi, że chce być z Torajem, a potem zlizuje bitą śmietanę z piersi Derika.
Hashtag team chocolate.
Nie podoba mi się to.
Bro, like, fuck with me, man. Like, I ain't about that shit.
Do końca. Torai nie musi o tym wiedzieć.
Damn, Angela.
Angela poszła na całość. Zmyj to. Postanowiliśmy pobawić się we dwoje, więc poszliśmy na górę. Zaraz mu stanie.
Oh, ooh.
To mi się podoba. Podnieciłem się. Napięcie seksualne rośnie, od kiedy się poznaliśmy. Zrobiło mi się gorąco.
Faith
Faith zapomniała już o June. Wkrótce sytuacja może się jednak skomplikować.
Oh my God, Lord.
Joe złapał Faith za pośladki, a potem mu stanął.
What the fuck?
Zmiękły mu kolana. Muszę odkryć, co się stało.
Something going on down there, 'cause he is walking like he's trying to protect something. I'm about to find out what it is.